Siemanko, dzisiaj chciałem wam przedstawić Jamesa. James jest skinem Pay to Win. A tak na poważnie, po prostu aktualnie mam wbudowanego Iron Willa jako skin tysiąc pięćset eulików. Trochę to wydania jest, prawda, ale no to jest błąd. Po prostu to jest błąd i tutaj macie przedstawienie. A to macie z drugiego P O V, nawet z sliderami. No, po prostu go nie słychać. Więc no, dzisiaj taki krótszy filmik z Survika. Jako taka ciekawostka, bo dzisiaj prawdopodobnie wyjdzie bugfix i mam nadzieję, że naprawdę tego Jamesa i nie dopuszczam, że będzie kolejny tydzień z Jamesem, który ma piątego perka za free. Ale no, jeżeli nie naprawiam dzisiaj, no to macie jako taką przestrogę, że James ma aktualnie piątego perka i no uważajcie po prostu na Jamesów. Ale jakoś często ich się nie spotykam, więc na spokojnie. No i zapraszam was na Twitcha. Link w opisie. No i tu teraz wyskoczy mój nickname. O, o, o. O, tu. Więc no, zapraszam. I miłego oglądania. Ale sprawdźmy tego Jamesa. Ej, w ogóle, tylko ja mam takie wrażenie, że on ma takie, nie wiem, małe rączki względem tułowia. Oni. No bez kitu. Mam wrażenie, jakbym chodził z typem, który ma założony na siebie worek na ziemniaki. Tam keep quiet, spoko. Kappa. Okej, buddy. Kautki zasejwowane. Za free. Poczynania palety. Aj, przewidział. No way, mam tak zrypać!
Jakiś typek, który ma ubrany worek na ziemniaki, na siebie się ogrywa, no Ben. Dobra, w końcu. Ej, bez kitu. Ja nie mam dźwięku. Koleś ma Iron Willa wbudowanego. Nice. Po co mam Iron w buildzie, lol? Może mieć... Bez kinie. O, jest Big B. Dobra, nie będzie git. I'm fine. Pay to win? No, teraz można praktycznie powiedzieć, że gra jest pay to win. Ale tak, wiesz mnie? Bo to oni. No dobra. Oj, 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 oj. Myślałem pójść z drugiej strony. To mnie zadziwi, powiem szczerze. Pierwszy raz moc ma. I zamiast Lisa będzie grał Jamesem? Dokładnie. Zbiera apteczki na Jamesie. O Boże. How to free Iron Will. Poradnik. Mika, D dwukropek, ale mówię, jakby sam skin jeszcze mi się nie podoba. Może jak jeszcze tak, wiesz, na mapie, znaczy na mapie, w lobby jest okej, co nie? Ale ja mam wrażenie, że chodzę jakimś chłopem, który ma zrobiony worek na siebie, co nie? Bo te, nie wiem, te ręce są takie małe. Ja mam wrażenie, że to jest po prostu za małe. Jameson, nie tak, Rosji, trzeba tryhardować. Myślę, tego typa? Nie.
Znaczy nie był jakiś tego z tego, Silent Hill, znaczy to jest Silent Hill, ale no. To nie był ten typek, co generalnie niby córka mu zaginęła i nie wiem, okazało się, że on chyba sam ją za... Nie wiem, nie pamiętam. To był wypadek? Nie wiem. Nie mam pojęcia. W ogóle trzy pary na main zrespiły, ja pierdzielę. Cyk, cyk, cyk. I fair myślałem, że zrobię coś innego. Nie wiem, jak poczekamy jeszcze chwilę na Neda. Ja się moc mu dali. Fajnie, że czat mi wywaliło, gdzie na Twitch, jest zajebisty. G G, on smart. Proszę sobie weź. Eee, whatever. Jakimś typem z workiem na ziemniaki będę tego flesze grał. Mój teren są nie, dla mnie za małe na nim. No, ale jak wam się podoba wbudowany Iron Will? Fajny surwik.
Niezły oni.